Hej, witajcie, z tej strony Radeoon, a oto jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Far Cry 4. No i teraz zmierzamy sobie tutaj już prosto do misji głównej, do Złotego Szlaku, tylko to będzie w tamtą stronę, ale <laughs> przydałby się jakiś samochód. Zaraz poszukajmy, może coś znajdziemy po drodze. No trudno, jak coś to najwyżej, <laughs> jak za długo potrwa, to wytnę tutaj tą całą drogę. Więc jak coś, to widzimy się na miejscu. Tak, napotkałem tutaj <laughs> przy okazji wydarzenie karmiczne, mam zabić porucznika. No i przy okazji będę mieć samochód. Więc sobie zdejmę snajpera. <laughs> Dupshot. Ten mnie tutaj zobaczy. Kurde. Szczelił mnie. Dobra, giniesz. Wow, troszkę mnie tutaj uszkodzili. Ale już koniec. <laughs> Wydarzenie karmiczne ukończone jeszcze. Headshot. Dobra, przeszukać wystarczy i wydarzenie karmiczne zakończone. A co my tutaj mamy? Ja sobie odwiozę tą ciężarówkę. No i kolejne będzie cięcie. <laughs> Tylko gdzie tutaj to trzeba jechać aż? Chyba tutaj aż. No cóż, trudno. Dobra, jesteśmy na miejscu. No i zaczynamy misję od Złotego Szlaku. Zobaczmy, co tym razem. Będziemy oglądać Teletubisie na starym kineskopowym telewizorze.
Ajay, you're just in time.
A jak żeby inaczej.
Pagan's broadcast is starting.
What's this about?
No clue, brother. But we're going to find out.
Good people of Kyrat, I'm sure you will all be delighted to know that the reports of my death are completely and utterly inaccurate. I am alive, and all is right in the world. But life brings change, and I implore you, Kyrat, to look to my example and see it as the positive influence it is. Change requires strength, and it is a strength that I know all of you possess.
Now, I recently experienced change within my own organization. Miss Noor and Paul DePleur, after years of dedicated service, have decided to move on. I'm sure you will all join me in wishing them well in their future endeavors. But like them, we must look forward, not back. The attempt on my life is nothing more than a symptom of resistance to change. Rest easy. For Yuma Lau, my trusted commander-in-chief, who oversees our mining operations at the KEO facility, stands between me and any would-be assassin. She would rather die than see any harm come to me. Go ahead, I challenge you. Put her resolve to the test. To summarize, change is good. Embrace it. Your king is alive. Rejoice. And Yuma stands like a sentinel, waiting. Bring it on.
A chciał się pochwalić swoją zabaweczką. No pewnie chodzi o tą różowowłosą, brzydką dziewczynę.
Sounds like he's calling us out.
The mines. You know what to do.
<laughs> Czyli mam gdzieś do jakiejś kopalni zmierzać. Okej, tylko gdzie to jest? Niech mi to pokaże. A tutaj to niedaleko w miarę. Tak, tu jest ta ciężarówka. Jednak jej nie odwiozłem, nie chciało mi się. <laughs> No te 400 metrów, może z tą ciężarówką podjedziemy. Może będzie dobry pomysł. Będzie na pewno szybciej. <laughs> Dobra. To lecimy. No, dawaj, dawaj. Wykręcisz tą ciężarówką, czy nie, AJ? No, kurde, jeszcze się zablokowała.
I've spent a lot of my life apologizing for Yuma's first impressions. She has a remarkable ability to make consistently terrible introductions. I'd love for you two to meet on better terms. She really has been the driving force behind most of my successes. She forges deals with my international buyers. She polices Noor and DePleur. She even finds time to run my army. Well, that is until her recent obsession with Kirati superstition took a hold of her. She thinks I don't know about the expedition she's been sending up the mountains looking for magical paintings or whatever it is. I'm as open as the next fellow about negligible losses for the sake of employee morale, but only so many pens can go missing from the stationery cupboard before someone has to lose a hand.
No i zepsuli mi ciężarówkę, no. Palę się. Fuck, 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 fuck. Dobra, tyle to z buta pójdziemy. A, ja miałem, kurde, wiertełko. <laughs> Myślałem, że to snajperka. Pomyłka. Dobra, jeszcze 100 metrów to już tyle przejdziemy. Ciekawe, co tam będziemy musieli robić. Pewnie walka z tą całą Yumą. Ale zaraz się przekonamy. Tu jakaś skrzynka jest? Nie, myślałem. Dobra. Jesteśmy na miejscu. I włazimy do kopalni. Wow. Kopalnia. No, gdzie jesteś, Yuma? O, co to jest? Dobra, nie chce mi się tego czytać, jak zwykle. <laughs> Dobra, tutaj jest ślepy zaułek. Tutaj strzały, ale mam pełno. Więc sobie przejdziemy tutaj. Co my tutaj mamy? Je, kasa. Czy coś jeszcze tu znajdziemy? Nic. O, coś się aktywowało. No nie, nie mówcie, że znowu nas naćpią. Jak ja nie lubię, kurde, na tych fazach tutaj grać. <laughs>
The hell was that? In my Shangri-La.
Tak, i znowu lądujemy w Shangri-La. O, mam nadzieję, że nie będzie tych...
Pagan sends a boy like you to kill me? After everything I did for him! Before your horrible mother came along, he was fearless! Nobody could stand up to him. Then your mother. Your mother.
O, coś się nie otworzyły dźwięk z audio. Wow. A nie, chyba że jestem daleko.
To me. I want you to go into every room, find every child, every child. Bring them back here to me.
No to chyba nie jest prawdziwe. <laughs>
I want you to go into every room, find
Dobra, lecimy dalej. Kurde, znowu te Shangri-La durne.
She weakened his resolve. She turned him into this simpering shell of a man. He stopped being a king that day. He was broken. Weak.
Znowu Amita coś tam gada. No tu idziemy w rzece krwi.
If you love Kyrat, you will turn around, go into your homes, or I will have you shot. If you love Kyrat,
O, tutaj Amita nie jest zbyt miła w tym Shangri-La. Dobra, punkt kontrolny. Co ja teraz mogę zrobić? Wspiąć się kotwiczką. No to się wspinajmy. Okej. Jest Yuma. Yuma zmieniająca się w murzyna. O, łuk mi dali. Yeah, zabity. Kolejny zabity. Na hita ładnie schodzą. Headshot jeszcze. Patrzcie, patrzcie. Znowu headshot. Tam kolejny widzę idzie. Dostał, ale nie na strzała. Dobra, teraz już nie żyje. O, jeszcze tutaj kogoś mamy. Wow. Kurde, nie trafiłem go za pierwszym razem. To był błąd. O, tam biegnie. Kurde, prawie było. No. Trafię mu headshota. Yeah, headshot padł. Czyżby to już wszyscy byli? Czy jeszcze coś tu było? Gdzie w ogóle ja mam iść? Mam nieskończoność strzału, jak fajnie. Co ja mam tu zrobić? Zniszcz bramę. Tylko jak ja mam zniszczyć? O, dobra. <laughs> W ten dzban miałem strzelić. Gdzie tym razem mam iść? Tutaj kotwiczkę widzę.
I lied to myself. I thought he would get better. He had to get better. But no. <laughs> What is broken stays broken. It stays weak. But
Co jest? Kurwa. No nie mówcie, że kurde. Tak zrobili tą kotwiczkę, że to trzeba... Ech. Myślałem, że skoro... No, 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 wczytaj się, wczytaj, dobra. Już powinno dobrze chodzić. Uff, to był mega fail. Aha. Aha. Dobra, nic <laughs> nie poradzę. <laughs> O, jak mnie cofnęło fajnie. Dobra, jestem z tej strony. A, dobra, tutaj mam wejść. Ech. Dobrze, że kurde nie wczytuje się na nowo gra, tylko ten taki teleport. <laughs> Dobra, teraz się udało. Dobra, co ja mam tu robić? Podciągać się chyba tak? A może i nie. Co ja mam tu w ogóle zrobić? Rozhuśtać się jakoś? Nie, no O, dobra, tam. Widzę kotwiczkę. Wcześniej nacelowywałem, ale myślałem, że to za wysoko jest. Coś chyba nie chciało mi załapać, chyba że nie zauważyłem, ale dobra, nieważne. Gdzie teraz? A, tutaj mamy kotwiczkę. Pewnie się... Co to ma być? Przecież miałem zaczepioną kotwiczkę. Wow, co to? <laughs> Jak się lina zbugowała. No, huśnij się, AJ. Dobra, tutaj. Skakanie na kotwiczkach. O. Co to jest? W ogóle nie wiem, gdzie mam skakać, kurde. Dobra, teraz to muszę chyba... Już nic więcej nie zrobię. Nie wrócę, kurde, na to miejsce. Jak ja nie lubię takich, kurde, momentów w grach. Nie widać w ogóle, gdzie trafić. Dobra, wiem, że tutaj trzeba się przehuśtać po tych. Ale co dalej? A dobra, tutaj trzeba takiego zawijasa zrobić. Wow. Dobra, przeżyłem.
You can either get in line or get out of the way.
No nie fajnie tutaj Amita działa w tych <laughs> Shangri-La. Ale to pewnie celowo tak jest zrobione. Dobra, mamy punkt kontrolny w końcu. Tylko żeby nie było tych durnych stworów. Jak ja ich nie lubię. Tych takich duchów niebieskich, co typowe są dla Shangri-La właśnie. Co jest? Wróciliśmy? Do tego samego miejsca?
You got me.
No chyba nie, bo jesteś zjawą.
Let's stop playing this game. Shogua.
Te. I pytanie, czy to się nam tylko śni, czy ona rzeczywiście tu jest z nami.
We both know what you really want.
No toys in bed.
Nie. Nie mówcie, że z taką brzydulą. O kurwa. Co to jest? Miało ich tu nie być. O fuck. Nie mówcie, że coś zjebałem.
Ajay Ghale. Time to do what Pagan would never do himself. Time to kill you and mix your mother's ass in pig slop.
Wow, gdzie on jest? Z kimś tutaj mam. No. Pokaż się. Wow, fucking shit. No, jak ja mam z nim walczyć? Ta, świetnie, kurwa. Zabij Kaligana, czy jak on tam się zwie. Po prostu świetnie.
Time to do what Pagan would never do himself.
Jak ja na spowolnieniu czasu nie mogę go trafić.
Kill you and mix your mother's ass in pig slop.
Dobra, wyeliminuj. Elimination. Czyżby się udało? Czy nie? O. Tu jest ktoś. O, fuck. Co to się stanęło się? Przecież go zabiłem. Kurde, i będziemy teraz strzelać. Dobra, jeden padł. Szybko. Fucking shit. No ja, co się uleczę, to on mnie tutaj napierdziela. Szybko lecz się. Ta, świetnie, jeszcze tygrys jakiś. Ja pierdzielę. Co to ja mam zrobić, kurde? Jak się teleportuje z każdej strony, ma na mnie strzał, jeszcze jakiś głupi tygrys.
Time to do what Pagan would never do himself.
Ech.
Time to kill you and mix your mother's ass in pig slop.
Dobra, jeszcze mnie trafił tu. No chodź tu, pokaż się. No fuck. Zajebiście po prostu. Gdzie on jest? Ta, on mnie widzi, a ja go nie widzę. Dobra, eliminacja. Szybko się leczymy.
No, pokaż się, tygrysie. Najpierw tego zdejmę. Tak. Fajnie. Dobra, tam spierdolił, widzę go. A tu jest jeden. Dobra. Ja się tu podleczę. Dobra, tutaj był gdzieś. Fuck, chyba mnie widział. Dobra, padł. Tygrysa wyeliminuję, bo on będzie mnie wkurzać tylko. No. Kurde, nie widać go, ale chyba jest tam. Był zresztą. No, szwak. Trafić go nie mogę. No. Pokaż się. Fiutku mały. Dupa, nie ma go tam. O. Gdzieś go tu słyszałem, ale nie wiem dokładnie, gdzie on jest. Znowu ten tygrys durny. Szybko eliminacja. Dobra, jakoś idzie. Ja się tu podleczę troszkę. Dobra, tygrys padł. Gdzie jest ten Kaligan? Ja się pytam. Boom! Tu można wybuchać sobie. Fajnie. Łowcę se zlikwidujemy. Dostał przecież. No. Wow. Co się dzieje? Udało się chyba. Tylko nie wiem jakim cudem. Chyba że po prostu miałem przetrwać jakiś czas, a nie go po prostu zabić. Ale zobaczymy. Mam nadzieję, że skończę tą misję w końcu. Nie lubię jakoś Shangri-La w tym. <laughs> Dobra, chyba się budzimy. Z naćpania. <laughs> Wow, co tu się wydarzyło? Yuma nie żyje, widzę. Czyli tu była, a my na fazie ją zabiliśmy. No. I teraz został tylko Pagan Min. <laughs> Hehe. Ale forteca Yumy chyba będzie teraz osłabiona, więc będzie można jakoś tutaj próbować ją przejąć. Odpłata, misja wypełniona. Ile tu trupów jest w ogóle?
Amita, Yuma's dead.
No też ciemno, kurde.
You killed the demon of Durgesh. Don't worry, Ajay. Pagan is
Dobra, czyli misja wypełniona. No i tutaj byśmy zakończyli ten odcinek. W następnym odcinku, nie wiem, zobaczymy. Może jakąś misję wykonamy, albo se tutaj pouwalniamy coś, może jakiś posterunek. Zobaczę jeszcze. A tymczasem mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia i na razie.